No ale chuj, mus to mus. 2 razy po 15, 2 razy po 10. 12. 11. 12. O kurwa. Jeszcze po dychu. Jeszcze po dychu, kurwa. Ale nie. Ostatnie. Zamknę, bo wieje. Oj. Alt, tab. Winamp. Dobra, ja skończyłem.
Ja skończyłem, miałem to w dupie. Nie wiem ile. Nie ma tu czasu, nie wiem ile mi to zajęło, kurwa 20 minut, fasolka się jeszcze robi, a nastawiłem na pół godziny. Także ogółem jestem na zniszczące mocno, dobrze. Te 50 zryły, nie wiem czy to widać, ale klata to tam chuj, bo tylko kurwa 100 pompków, czy ileś, czy 50. Klata tam chuj. Brzuch no nie pracował dzisiaj, ale wiadomo, skośne się podziały. No klata tam mogła być większa, wiadomo. Mogłaby być taka bez kurwa spiny. O. Dałoby radę. Ale dobra. Całość ogólnie jestem zadowolony z nóg, bo widać, że poleciało z nich trochę. Na pewno straciły rozmiar, nie to co kiedyś. 84 w udzie było. Co prawda brzydko, ale wtedy się siadało, wtedy się ciągnęło. Teraz jestem zadowolony z tego, jaki mają kształt. Wiadomo, muszę trochę musi zejść wody. Łezy się tam jakoś kurwa kreują, niby kurwa czworogłowe tam się ogarniają, ale no wiadomo, to jeszcze nie jest to. Jakaś tam dwójka nieśmiało próbuje wyjść. Także ogólnie dół idzie dobrze. Góra mi się wydaje też jakiejś tragedii nie ma, skośne się dzieją. Nawet zębate. Tak dobrze nie widać, bo to nie jest to światło. Nie wiem jak tam plecy. Plecy myślę, że bez tragedii, chociaż chciałbym zrobić grubość. Nie zależy mi na szerokości, zależy mi na grubości. Także plecy tak. Przód wiadomo, kurwa, klata jak szczur czoło w łapce na pewno nie ma 40, ale też w pasie, bo nie wydaje mi się, żebym miał więcej niż 90. To jak na mnie jest przyzwoicie, bo bywało 104. No, także tak to wygląda po takim krótkim treningu. Ja jestem zadowolony. Opuchnięty, zbolały. Myślę, jutro w pracy bardzo 10 godzin będzie mnie cieszyć. A jutro myślę, pobiegam albo jakiś dłuższy rower. Z tym, że z tym rowerem to tak... To jest moja łapka. Z tym rowerem może być chujowo, bo on jest kurwa niezdatny. Także ja teraz kończę, idę wziąć prysznic, muszę zjeść i ktoś do mnie pisze na Facebooku. Nie wiem kto. I don't know. Także pozdrawiam. Jeszcze raz ten. Hop, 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 hop. Dobra, nie popadajmy w narcyzmy. Także pozdrawiam, do zobaczenia, dobranoc i wszystkiego najlepszego. I siła.